Wielebny Krzysztof Stanowski zarzucił mi ogłoszenie upadłości, czy bycie w upadłości konsumenckiej. To informacja w 100% publiczna. Ja, będąc też osobą publiczną, wiedziałem, że to będzie ogłoszone. Ja się z tym absolutnie nie kryłem. Jest to w pełni legalna, prawna instytucja, z której każdy może skorzystać. Nie jest to żadne uciekanie od czegokolwiek, krycie czegokolwiek, wręcz przeciwnie. Ja miałem już dwie walki, miałem jakieś dochody i ja te prywatne osoby przede wszystkim wszystkie pospłacałem. Proszę spojrzeć na listę moich wierzycieli. Są to tylko instytucje, gminy, Zakład Ubezpieczeń Społecznych. W listopadzie 2022, więc ponad półtorej roku temu, były dokładnie screeny jeszcze z mojego zadłużenia. Witam Państwa i Ciebie, wielebny Krzysztofie Stanowski. Ostatni raz spowiedź robiłem półtorej roku temu, niecałe. W tamtej spowiedzi zawarłem rozliczenie z przeszłością, do czego za chwilę przejdę. Od ostatniej spowiedzi popełniłem grzechy następujące. Dałem tweet o strzelaninie w Poznaniu, niesłuszny. Parodiowałem pokaz mody na cmentarzu, robiąc na nim tańce w święto zmarłych. Dałem tweety straszące wojną z Rosją, niesłusznie. Zrobiłem zdjęcie uśmiechnięte na Ukrainie, gdzie byłem kilka razy z darami, no ale tylko to zdjęcie pozostało w pamięci, więc niepotrzebnie uśmiechnąłem się na tle zgliszczy. Założyłem szczękę Murańskiego zaraz po śmierci młodego Murańskiego. Więcej grzechów nie pamiętam. Za wszystkie serdecznie żałuję i obiecuję się poprawić. A dlaczego teraz nagrywam drugą spowiedź? Otóż wielebny Krzysztof Stanowski, co w mojej opinii grzechem nie jest, zarzucił mi ogłoszenie upadłości, czy bycie w upadłości konsumenckiej. Wiem, że teraz trafiam też do nowego grona odbiorców. Przez ten ponad rok zwiększyły mi się zasięgi, więc że część ludzi nie wiedziało, więc powiem też to, co powiedziałem w spowiedzi pierwszej. O więc, kochani, jak sam powiedziałem, przez nikogo nie wywołany do tablicy, będąc już w jakiś sposób rozpoznawalny i będąc w internecie już no ponad rok, to już było po prowadzeniu kanału Szalony Tańcula, więc po angażu w Fame, więc ta rozpoznawalność była duża. Nikt nawet nie napisał jednego komentarza, czy nie zarzucił, nie byłem wywołany do tablicy z tematem tego, że byłem kiedyś karany i spędziłem w więzieniu około 6 lat. Było to 20 kilka lat temu. Okres, kiedy przebywałem w więzieniu, to są lata 97 do 2005. Później jeszcze jakąś tam karę pojedynczą odsiedziałem, ale to jest ten okres, gdzie byłem po złej stronie mocy. Wszystko jest w tej mojej pierwszej spowiedzi, ale powiem tylko, że było tam głównie przestępstwa finansowe, było to udział w zorganizowanych grupach przestępczych, nie było żadnych przestępstw raczej przeciwko życiu czy zdrowiu, chyba bodajże było jedno, niestety pobicie, wszystko inne były przestępstwa gospodarcze. Wszystko wyjaśniłem, jak mówię, w tamtym pierwszym filmie.
No i w związku z tym, że praktycznie moi drodzy, od kiedy uzyskałem pełnoletność, czyli prawo do posiadania jakiegokolwiek majątku, bo do więzienia trafiłem już mając lat 19, nie będę się teraz rozwodził, bo mówię to szerzej w tamtym filmie, że ten pierwszy raz trafiłem niewinnie, byłem w areszcie 1,5 roku, zostałem uniewinniony, później była apelacja, no ale to już ustawiło moje życie. 19-letni chłopiec, jak trafił do więzienia, to już wiadomo. Miał więcej znajomości po tamtej niż po tej stronie, więc moje życie ułożyło się tak inaczej. Bardzo długo wychodziłem z tego, bo ja już tak w 2005, nie wiem, 2008 chciałem zerwać z tamtym światem. Już nie popełniałem żadnych przestępstw, nie byłem o nic oskarżony, ale wiadomo, że wyjście z tamtej strony do tej jest ciężkie i trwało bardzo długo. Sam sobie naważyłem piwa, sam sobie jestem winien. Okej, wszystkie kary mam w pełni odbyte, wszystkie kary zapłacone, wszystkie grzywne, wszystkie okresy prób czy tam kuratorów, wszystko zakończyło się ponad 10 lat temu, więc jestem w tym momencie osobą niekaraną. W sumie nawet nie za bardzo ktoś inny ma prawo mówić o mojej karalności, ponieważ uległo ono zatarciu z mocy prawa, więc minęło minimum 10 lat od wszystkich moich, nie nawet przestępstw, ale orzeczenia, kar, odbycia, skończenia się wszelkich okresów prób. Więc są to dawne czasy. Niemniej to wszystko i życie takie po tamtej stronie spowodowało, że ja nigdy żadnego majątku na siebie nie miałem, no bo będąc po tamtej stronie wiadomo, że tak się to robi. Gdzieś jest majątek na kogoś, ten majątek się ukrywa, te dochody są nielegalne, nieopodatkowane, mówmy sobie szczerze. Więc ja od kiedy byłem pełnoletni, od kiedy, mówię, uzyskałem prawa publiczne i prawo posiadania czegokolwiek, to tego na siebie, to niczego na siebie nie miałem, ponieważ zawsze było to kombinowane. Jak odbyłem wszystkie kary, wyszedłem już jakby na prostą, zerwałem z tamtym światem, zacząłem żyć normalnie, dalej jakby ciągnęły się te długi, są to długi, o których wielebny Krzysztof Stanowski mi wypomniał. Wszystko dawne lata, kilka, kilkanaście lat, minimum tam około 8, 9, 10 lat temu nawet powstałe. Bo ja wtedy będąc po tej stronie po prostu no, nie patrzyłem na to, nie płaciłem żadnych zobowiązań. Są to długi głównie, znaczy głównie tylko i wyłącznie do instytucji. Jest tam jeden bank i wszystko rzeczy podatkowe, co do państwa, co do gmin, jakieś niezapłacone podatki, ZUS-y i jakiś jeden kredyt bankowy, za który nie byłem nigdy oskarżony, który spłacałem. Wziąłem go, spłacałem, ale też trafiłem wtedy do odbycia jakiejś kary i w tym momencie przestałem go spłacać. No, trafił do rejestru długów. Ale może tutaj w tym momencie, kiedy dochodzimy do tego zarzutu upadłości konsumenckiej, który w mojej ocenie zarzutem nie jest, musimy sobie odpowiedzieć, dlaczego Krzysztof Stanowski zainteresował się moją osobą. Czy on w tym momencie chciał wyjaśnić niedobrego gościa, który ukrywa dochody, jak to on tu określa i tak dalej, czy twoi widzowie wiedzą? Moi drodzy, zainteresowanie Krzysztofa Stanowskiego Rozpoczęło się od momentu, kiedy my wypuściliśmy film na kanale moim Szalona Polityka drugim, który prowadzę z Sebastianem Owczarskim, gdzie ujawniliśmy dokument z ministerstwa, z Instytutu NASK, które podlega, jest to rządowy instytut podlegający Ministerstwu Cyfryzacji, którym w obecnym stanie zarządzał minister Cieszyński, czyli członek partii PiS, więc dlatego jest nazwane, że Krzysztof Stanowski wziął pieniądze od PiS. W tym piśmie, w którym Sebastian, mój współprowadzący, zapytał, czy jakieś pieniądze pan Stanowski dostał, w tym piśmie z imienia i z nazwiska, nawet nie któraś z firm pana Krzysztofa, jest wymieniony Krzysztof Stanowski, który wraz z dwoma innymi twórcami cyfrowymi wzięli 719 tysięcy złotych w okresie sierpień, październik zeszłego roku, czyli dokładnie w okresie kampanii wyborczej. Przypominam, że 15 października mieliśmy wybory do Sejmu, które PiS przegrał, więc zamykając drzwi, oddając władzę, pakując się ostatnim rzutem na taśmę, pan Krzysztof Stanowski dostał od rządu PiS, znaczy pakował się rząd PiS wraz z dwoma innymi, oczywiście jeszcze nie mamy podziału w jakiej formie, jest wymieniony z imienia nazwiska Krzysztof Stanowski i kwota 719 ponad tysięcy złotych. Od momentu tego odcinka, kiedy go wydaliśmy, to mamy oficjalne pismo, ponieważ Sebastian zwrócił się do ministerstwa, nie wiem, czy już jeszcze nie chcesz mówić którego, ale...
Nie, nie, nie. Możemy powiedzieć, że to jest NASK. To jest NASK, czyli Naukowa Akademicka Sieć, tak.
NASK, tak, to jest instytut podległy. Ale łącznie za ten projekt tych trzech twórców, za tam kilka tematów i wymienione tutaj jakby usługi, dostali 719 tysięcy złotych. To nie rząd płaci, to my na to płacimy. Dając twórcy cyfrowemu, dużemu, który też wyraża się politycznie, bo Stanowski wyraźnie wyraża się politycznie i ma do tego oczywiście prawo, ma go popierać kogo chce, ma prawo na kanale zarobić pierwszy wywiad z Dudą, ma prawo zapraszać Czarnka i tak dalej. Ale jednak, jak bierze 700 tysięcy, nie tylko on, ale ich trzech, bierze 700 tysięcy od PiSu i ma takie poglądy i o tym mówi, to czy on ma takie poglądy i o tym mówi? Czy on ma takie poglądy, bo dostał pieniądze, trzeba postawić pytanie. No, stałem się obiektem zainteresowania. To znaczy najpierw oczywiście nastąpiły wyzwiska, czyli byłem cymbałem, durniem, debilem, który tego nie rozumie, który to źle ocenia. Później była straszenie pozwem sądowym, do tej pory nie dostałem, być może ten pozew będzie za tamto. No i że Krzysztof Stanowski nagra na mnie film. Więc z każdej strony ja to odbieram jak chęć zamknięcia ust, a przede wszystkim zdyskredytowania i pozbawienia wiarygodności mnie, żeby nikt nie słuchał tego dalej, bo być może mam jeszcze jakieś dokumenty, albo żeby też każdy traktował to, co ja mówię o Krzysztofie Stanowskim, czy ujawniam ten dokument z przymrużeniem oka. Więc mówię, padły, nie, Krzysztof Stanowski przede wszystkim nie odniósł się do tego jakoś, padły tylko wyzwiska, że ja nic nie wiem, nie rozumiem. W tym piśmie jest jasno napisane, że te pieniądze od rządu i to w tym okresie newralgicznym wyborczym poszły do pana Stanowskiego. No i zaczęło się i w tym momencie Krzysztof Stanowski powiedział, że nagra na mnie film. W dniach ostatnich mieliście tweeta pana Stanowskiego o tym, że ja mam upadłość konsumencką. I tutaj może parę słów, czym ta upadłość konsumencka jest, bo to jest dziwne, że ludzie tego nie rozumieją. Tu nikt nie chce mi Darować, spłacić za mnie i tak dalej. Moi drodzy, ja przez ten okres życia swój newralgiczny, powiem kolokwialnie, tak, przepraszam za słownictwo, najebałem sztruksu, że ja nie byłem w stanie wiedzieć, co i komu jestem winien. Bardzo dużo tych długów spłaciłem. Ja miałem już dwie walki, miałem jakieś dochody i ja te prywatne osoby przede wszystkim wszystkie pospłacałem. Proszę spojrzeć na listę moich wierzycieli. Są to tylko instytucje, gminy, Zakład Ubezpieczeń Społecznych. I ja w pewnym momencie, kiedy wychodziłem na tą prostą, kiedy chciałbym już wszystko zakończyć, jest to, uważam, że ta upadłość konsumencka jest jakby ostatnim etapem wychodzenia już na prostą, na normalność, kiedy odbyłem wszystkie w pełni kary. Wszystkie możliwe zalecenia sądu i wszystko zostało dawno, dawno, dawno wypełnione. Więc chciałem już też normalnie mieć coś na siebie, a nie byłem w stanie, bo przez ten długi okres po prostu tak żyłem, że nie byłem w stanie nawet wiedzieć, gdzie i u kogo te długi powstały. Instytucja upadłości konsumenckiej polega na tym, że ktoś nie jest w stanie w jakikolwiek sposób obsługiwać swoich długów i zgłasza się do sądu. I to sąd zdecydował w moim przypadku. Ja złożyłem to około 1,5 roku temu. To było dawno, bardzo długo trwała ta procedura i teraz na początku tego roku dostałem postanowienie sądu, że sąd przychyla się do mojego wniosku o upadłość i to polega na tym, że publicznie jest to ogłaszane na stronach ministerstwa, jest to wiadomość naprawdę szeroko jakby publikowana, że ja taką upadłość konsumencką ogłaszam. Więc to, co pan Krzysztof napisał, to nie jest żadna sensacja i nie jest detektywem, że to było, jest to informacja w 100% publiczna. Ja będąc też osobą publiczną, wiedziałem, że to będzie ogłoszone, ja się z tym absolutnie nie kryłem. Można rzec, a czy twoi widzowie wiedzą? Moi drodzy, no ja też nie mam czy obowiązku informowania o każdym swoim ruchu. Nie będę informował o tym, że sobie mam brodawkę wycinam na przykład, ale uważam, że ja uważałem to za jakby poinformowanie. Jeżeli organy rządowe publicznie ogłaszają tą moją upadłość, ponieważ to polega na tym, że jak ja się zgłaszam i sąd przychyla się do mojego wniosku, to są poinformowani wszyscy publicznie, żeby każdy dłużnik, wierzyciel mógł się zgłaszać do mnie, do syndyka. I ja też zrobiłem to po to, bo w pewnym momencie, poddając te długi, które wiedziałem, które powstały, jeszcze raz podkreślam, nie ma żadnego długu do osoby prywatnej. W tej chwili nie ma. Wiele z tych długów zostało oddanych i ja, wiedząc, że nawet pooddaję to, co wiem i za chwilę się zgłosi ktoś i ktoś i słusznie, oczywiście, jak ten dług jest. Więc ogłoszenie upadłości polega na tym, że jest to ogłoszone i wszyscy się, którzy mają jakiekolwiek, są wierzycielami, zgłaszają do syndyka, więc mogę to zebrać w kupę i nikt mi tego nie daruje. Sąd w porównaniu z syndykiem ustala mi raty spłaty, ustala mi harmonogram wyjścia z tego zadłużenia.
Więc tam żadne państwo za mnie nie płaci, może część jest darowana, może nie, to sąd decyduje w jakich procentach i ile i ile miesięcznie mam płacić. Zostaje prześwietlony cały mój majątek, moje współmałżonki, jestem pozbawiony nawet konta w banku, wszystkie moje jakby przesyły pieniężne są kontrolowane przez syndyk. I na tej podstawie zostają mi wyznaczane raty. Jest to w pełni legalna, prawna instytucja, z której każdy może skorzystać. Nie jest to żadne uciekanie od czegokolwiek, krycie czegokolwiek, wręcz przeciwnie. W tym momencie u mnie wszystko musi być transparentne i każdy przelew, przesył pieniędzy jest kontrolowany, bo ustalają gdzie, co, jak i ustalają formę tych spłat. A ja chciałem również, żeby raz na zawsze się jakby skończyło, żebym mógł zebrać wszystkich swoich wierzycieli, wiedzieć ile czego jest i raz na zawsze to zakończyć. Nie uważam tego w żaden sposób za robienie czegokolwiek złego, wręcz przeciwnie. Za w końcu zakończenie tego mojego zadłużenia, które było praktycznie od początku mojego dorosłego życia. Co ciekawe, to wiadomo było od dawna. Przy okazji i sytuacji miałem sklep internetowy, gdzie jakiś był problem z regulaminem, co Wykop, za co bardzo dziękuję, wychwycił, to prześwietlono mnie również i na Wykopie w listopadzie 2022, więc ponad półtorej roku temu, były dokładnie screeny jeszcze z mojego zadłużenia.
I według strony długi.info Tomasz ma kilka długów o łącznej wartości około 100 tysięcy złotych.
Więc ja wtedy jeszcze miałem długi, bo nie miałem ogłoszonej upadłości. Więc uważam, że poszedłem etap do przodu w dobrą stronę. Mając długi, część z nich spłaciłem, to co tam było, część wiadomo, część nie. I ogłosiłem tę upadłość, żeby całą resztę długów zebrać w jednym miejscu i mieć harmonogram ich spłaty, żeby to zakończyć. Więc w listopadzie 2002 była o tym już afera, było na Wykopie, było ile, gdzie w Krajowym Rejestrze tam jakichś długów, latały screeny dokładnie z wysokościami moich. Od tamtej pory część spłaciłem i ogłosiłem upadłość, żeby całą resztę zebrać w jednym miejscu. Chciałem jeszcze tylko odnieść się bardzo krótko, bo gdzieś tam pod tweetem Krzysztofa Stanowskiego, nie wiem, czy ktoś z rodziców się odezwał, chciałbym tą sprawę naprawdę wyjaśnić, bo jakiś czas temu koleżanka ze studiów mojej żony, która chyba bodajże jest nauczycielką tu w szkole w Krakowie, już nie wymieniając jednostki, poprosiła mnie, czy nie mógłbym złożyć wizyty, ponieważ dzieciaki chcą, mają pytania co do bycia youtuberem, influencerem, jak to strona technicznie wygląda. Ja nigdy takich spotkań nie odmawiam. Zresztą kilkakrotnie do tej pory byłem i w domach dziecka, w jakichś tam ośrodkach młodzieży trudnej, gdzieś tam na środku. Kilka takich wizyt miałem, nie zawsze też to relacjonuję. Nigdy nie odmawiam takich wizyt. I teraz to jest bardzo dziwne, czy jakaś Mama, jakaś pani się odezwała, że on będzie w szkole, ma być mojego syna. Na co pan Stanowski? No pani żartuje, co to za szkoła. No pani żartuje, no ktoś, kto ogłosił normalnie upadłość konsumencka, która jest przewidziana dla każdego, która jest normalnym środkiem legalnym, nie powoduje unikanie czy ukrywanie czegokolwiek, a raczej pomoc sądu czy organów państwa w wyjściu z długów, czy rozłożeniu na raty, czy zebraniu dłużników do kupy i zakończeniu pewnego okresu w życiu, jest to tak złe, że moja noga praktycznie powinna postąpić szkoły. Ja oczywiście z pokorą zrezygnuję, tylko moi drodzy, bo to wybrzmiało tak, jakbym się pchał gdziekolwiek. Oczywiście zgodziłem się, podano mi termin, powiedziałem, że będę, ile będzie trzeba, pogadam z tymi dzieciakami, zrobię co tam chcą. Miałem chyba 2 czy 3 grupy podyskutować. <clears throat> W tym momencie oczywiście nie będę się pchał gdzieś na siłę, ale to mnie dziwi, że nawet chęć zrobienia czegoś dobrego, bo ktoś dzwoni, Tomek, czy mógłbyś przyjść, bo dzieciaki chcą? Tak, oczywiście, powiedz kiedy, gdzie, przyjadę, zrobię co trzeba. Krzysztof Stanowski, no pani żartuje, co to za szkoła, żeby taki element mógł przekroczyć próg tej szkoły. Z wielką pokorą zrezygnuję i naprawdę ja się nie będę nigdzie pchał. Też nie uważam, żebym był jakimś autorytetem moralnym, chociaż naprawdę potępiłem to wszystko, co wcześniej robiłem, ale też wiem, że do tej pory piję piwo, którego sobie nawarzyłem. Wiem, że do tej pory cały czas mam komentarze, że nie mam prawa się wypowiadać czy oceniać innych, ponieważ jestem karany. Zdaję sobie z tego sprawę. Nie jest to może przyjemne. Tam to było 25 lat temu. Zakończyłem ten etap, potępiłem, wypowiedziałem się, że nie powinien tak robić, że młodzież nie szła tą drogą, że jestem najlepszym przykładem tego, że jakbym nie miał tamtej przeszłości, to teraz by mi się życie dużo lepiej układało i nawet ta twórczość internetowa miałbym dużo łatwiej. Niestety było to, co było i tego nie da się zamknąć. To jest część mojego życia i będę za to pewnie pokutował zawsze. Aczkolwiek dziwią mnie takie sytuacje, że dalej nie mogę przekroczyć progu szkoły, nawet na zaproszenie, gdzie się sam zaprosiłem. Rozumiem i też zdaję sobie sprawę, że to się będzie za mną ciągnąć. Niestety, tak jest. Chciałbym przypomnieć, że tą upadłość orzekł sąd. Jest to jakieś postanowienie sądu i uważam, że nikt nie powinien się w prawomocne postanowienia czy wyroki sądu wtrącać. Ja myślę, że pan Krzysztof Stanowski być może minął się z powołaniem, bo już po raz kolejny próbuje jakby być ponad to. Nie wiem, czy jeden pan odszedł do lasu, teraz drugi pan uzurpuje sobie prawo do decydowania i bycia ponad jakimiś tam wyrokami i te wyroki ferować. Podobnie jak w sytuacji z panią Alicją Janoszek, kiedy mieli spór. Oczywiście nie jest to jakby koniec sprawy między nimi, ale sam wyrok sądu był o zakaz publikacji i pan Krzysztof Stanowski świadomie, wiedząc, że ten wyrok jest, nie omyłkowo, tylko świadomie opublikował, będąc troszeczkę ponad sądem i w tej sprawie też troszeczkę, mimo że to postępowanie jest prowadzone, on uważa, że sąd powinien orzec inaczej, czy ta upadłość ma być, czy nie ma być. Zostawmy to organom do tego powołanym. Naprawdę bardzo bym apelował. Jeżeli ktoś ma aspiracje, to zawsze może to prawo skończyć, sędzią zostać i o takich sprawach decydować, w mojej opinii. Kończąc, moi drodzy, ja przyznałem się do więzienia, zanim ktokolwiek mnie wywołał 1,5 roku temu, mówię, będąc osobą publiczną i nie Bo to jest też bardzo ważne, nie mówiąc, nie robiąc na tym kontentu, jak inni freak fighterzy, którym też bywam, czy jestem, może bardziej bywam, nie robiłem na tym żadnego kontentu, nie wspominałem o tym i dalej po rozliczeniu z tym więzieniem staram się mówić jak najmniej i po prostu ucinać cały ten kryminogenny język. Więc rozliczyłem się z tą przeszłością. Moja upadłość jest i była od początku publiczna. Mówię wiadomości i afera z tym była już w listopadzie 2002. W tym momencie jest to wiadomość podana przez organy państwowe do wiadomości publicznej, żeby wszyscy wierzyciele się zgłaszali. O moich błędach, o których mówiłem między pierwszą a tą drugą spowiedzią, też one są publiczne. A co do pieniędzy, które pan Stanowski dostał od rządu PiS w ostatnich miesiącach jego funkcjonowania rzutem na taśmę, jakoś cisza. I do tego pan Stanowski się nie odnosi. I to jest całe clue. I prosiłbym widzów, żeby pamiętali, że każdy atak w moją stronę, tweet czy film, jest spowodowany tylko tym, że chce się mnie zdyskredytować, pozbawić mnie jakby wiarygodności, żeby ludzie nie słuchali mnie w tej sprawie. Żadnych wcześniej przytyków, uwag czy informacji na mój temat nie było. Od kiedy film wyszedł, w którym ujawniamy ten dokument, nastąpiła fala dyskredytowania, więc cokolwiek pan Krzysztof Stanowski oczywiście ma do tego święte prawo, nagra. Myślę, że zrobiłem za niego robotę, bo tutaj powiedziałem wszystko, ale jeżeli coś jeszcze, no to będziemy mieli kolejną część serialu i ma do tego święte prawo. Chciałbym tylko, żebyście wszyscy państwo pamiętali, od czego się zaczęło i czym jest spowodowane. A oczywiście wyjaśnić, nagrać czy wytknąć czyjeś błędy ma prawo każdy każdemu, bo internet jest wolny. Chciałbym tylko, żebyśmy pamiętali o tym, czym to jest spowodowane. Dziwi mnie to, że poważne redakcje, być może dlatego, że ja tą informację podałem, albo być może na tamtym małym kanale Szalona Polityka to podaliśmy i za tą, na tą swoją wiarygodność i te nie zawsze sprawdzone informacje sam sobie na taką opinię zapracowałem. Niemniej bardzo mnie dziwi, że poważne redakcje, kiedy jest dokument rządowy z agencji NAS, która podlega, jest obsadzana przez Ministerstwo Cyfryzacji, które potwierdza nam, że z imienia i z nazwiska Krzysztof Stanowski te pieniądze dostał na takie czy inne cele w tych i tych dniach, w newralgicznym momencie kampanii. Redaktor Jadczak, redaktor Lis czy inne duże redakcje się tym nie zainteresowały, bo oczywiście można dyskutować, jak Krzysztof Stanowski te świadczenia wykonał, czy je wykonał, kiedy je wykonał, czy słusznie, że te pieniądze poszły i na co. Oczywiście to jest tylko pole do dyskusji i jakichś tam moich analiz czy wniosków, ale fakt, że te pieniądze w takiej a innej kwocie przyszły i w tym akurat terminie zostały wysłane i przyznane, myślę, że kilka osób powinno się nad tym głębiej pochylić. To chyba wszystko. Więcej grzechów nie pamiętam, że wszystkie serdecznie żałuję. Do następnej spowiedzi, bracia i siostry.